Oh my god! Wow! Ty, po zero jest cały czas? Oh my god. Bra! O!
No.
<laughs> Ale brama! Tutaj do mety zapraszam Pinkman. Bogusie, do mety. Do mety zapraszam serdecznie już. Ten co z Spider-Manem robi. O! Udało mi się pod sam koniec, ale się liczy. Nie bawię się już. Sami widzicie, że czuję się w nim jak ryba w wodzie. Te kocie ruchy, nie? Ryba w wodzie. Te kocie ruchy, nie? Jedno, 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 jedno. Tam jest. Szybko, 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 no! No, ty nie żartuj sobie teraz postać ze mnie. Jest! O, o, kłopoty. Kto nie pije szampana, ten nie zyskuje. Co? Ja się oplułem. Elegancko. Teraz bym tutaj się skitrał.
Okay.
Boże, kochany, pomyliły mi się platformy, nie? Nie widzieliście tej akcji. Tylko raczej przegramy. dziesięć procent mamy. Się, o dziesięć procent też przegrywamy. Ty, bo stoją w miejscu. Ty, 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 ty. Ty, dawaj cztery procent. Dawaj! Jak to było? Tu? O. Nie! Nie mogę skoczyć! Nie mogę skoczyć! Chodź, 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 panie. Pra! No co ty? Jeszcze raz, powtórka. Pra! No nie mam siły w bickach, no nie mam siły w bickach! Chodź, chodź, chodź. No nie mam siły.
Psych!
Dobra, weź! Wiedziałem, wiedziałem. O matko, kochany. Teraz tak, chcę tu odbić.
No.
Będę miał doskok.
No!
No ale wstań! No, parówka, Berlinek! Ja jeszcze tutaj przejdę się chyba.
Winki tysiąc sto dziewiętnaście. Let's go. tysiąc sto dziewiętnaście. tysiąc sto dziewiętnaście.
Razem milion.
Jeszcze tam stoi. Dobra, weź idź, rycerzyk. No, co to za fikołki? O Jezu, ile ich tu jest? O, ty! Oj, piniasty sto dwa metry, widziałeś to? <laughs> Patrzcie na gołąbka. Zrzuć go! No, jest! <laughs> Co za małpa. I ten też poleciał. Co oni robią? Karuzela śmiechu. Halo? Halo, baza do... O ma...
Jesus Christ, that's Jason Bourne.
Boguś, powiem ci coś na ucho. Patrz, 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 panie. Tam pan ma metę. Wie pan? Tak, tam. Nie, tam, panie. No tak, tam meta jest. O ty łobuzie. <laughs>
Oh, delicioso.
Zamyśliłem się. Bez kitu. Bo już o tym kebabie myślę.
Bruh.
Dobra, bez młotka raczej. Co tam? Bez młotka? Nie! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. No nie wierzę, zepsułem sobie grę. Jest! Ostatni! Grę już mam? Nie jeszcze.
What?
Chyba przeskoczę w ten sposób. O! Moje dziecko. Gdzie ty <laughs> wleciał pod spód?
Looking back in my rear view.
O, kochane moje, no. Co, kochane, ojej. <laughs> Pięknie. U, u.